Cześć! Dzisiaj zabrałem Was do Troszyna, nieopodal Ostrołęki, gdzie znajduje się linia produkcyjna środka do odkwaszania gleby OrCal. Pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda proces produkcji. Zapraszam, zaraz Wam wszystko pokażę.
Znajdujemy się na hali produkcyjnej, gdzie od dwa tysiące siedemnastego roku produkujemy OrCal przy wykorzystaniu technologii FuelCal. Przez te wszystkie lata nabraliśmy doświadczenia, dzięki któremu jesteśmy w stanie wyprodukować produkt najwyższej jakości. Proces produkcji zaczyna się od podania substratu organicznego do muldy przyjęciowej. Następnie podawany jest tlenek wapnia B W R T sześćdziesiąt o wysokiej reaktywności. Po czym dochodzi do wymieszania substancji organicznej z tlenkiem wapnia, gdzie temperatura dochodzi do dziewięćdziesięciu dziewięciu stopni. Po obróbce termicznej towar przekazywany jest do wysuszenia, a następnie jest konfekcjonowany.
Widzicie tą gigantyczną pryzmę za moimi plecami? To właśnie OrCal. Towar jest suchutki i gotowy do załadunku prosto do klienta. OrCal dostarczamy według potrzeb klienta w formie luzu, jak i w formie Big Baga. Zobaczyliście, jak wygląda proces linii produkcyjnej, a teraz zaprezentuję Wam, jak OrCal rozpuszcza się w wodzie. Do prezentacji posłużą mi paski lakmusowe, które doskonale znacie ze szkoły, a tutaj w tych naczyniach mamy kredę, jest to kreda granulowana o symbolu zero sześć A oraz OrCal z aktywnym hydratem wapnia. Najpierw sprawdźmy, jaki odczyn P H ma woda. Zamaczam pasek lakmusowy, odczyn obojętny. Teraz sprawdźmy, co się zadzieje, gdy do wody dodamy kredę. Zamieszam, zamaczam pasek i jak widzicie, praktycznie pasek nie zabarwił się, czyli węglan nie zareagował w wodzie. A teraz zobaczmy, jak OrCal rozpuszcza się w wodzie.
Jak widzimy, pasek zrobił się granatowy, co wskazuje na to, że odczyn znajduje się w granicach około dwunastu P H. Podsumowując, OrCal to szybkie odkwaszanie gleby, użyźnianie jej, dostarczanie mikro i makroelementów, co skutkuje przyrostem biomasy nawet do czterdziestu procent. Jeżeli zależy Tobie na szybkim odkwaszaniu ziemi oraz wysokich plonach, postaw na OrCal.